Kontynuujemy temat grzybów. Przykładami grzybów są...
Dzień dobry.
Dzień dobry.
No pięknie. Znów.
Bardzo przepraszamy za spóźnienie, naprawdę. Byliśmy w kiblu, znaczy w toalecie i trochę za długo nam zeszło. No. Chcieliśmy nawet biec na lekcję, no ale przecież nie wolno biegać po korytarzu.
A, ale...
Przepraszamy!
To się już więcej nie powtórzy.
Poproszę panią o kontynuowanie wykładu. My postaramy się nadążyć za lekcją.
Jak już mówiliśmy, przykładami grzybów są pleśni i porosty, ale także grzyby kapeluszowe czy huby.
Wy całe życie jesteście jak te kic we mgle, mośki.
Spokojnie, dasz radę, Anusiak, dasz.
A w ogóle to jesteście walnięci w dekiel, everybody.
Absolutnie ignoruj, nic nie mów, nic nie rób.
Takie verbali max pustaki.
Po prostu sobie to wyobraź. Wie pani co? Niech pani sobie nie przeszkadza, ja tylko muszę załatwić pewien drobiazg. Wiesz, co mówi ptak do ptaszka?
Co?
Blaszka!
Anusiak Gangryno! Dziewczynki bije się tylko kwiatkiem!
A to przepraszam, nie wiedziałem. Teraz dobrze? Już dobrze. Wytrzymałeś. Zuch chłopak.
Gleba, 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 gleba! Gleba! Imię, nazwisko, adres, imiona rodziców, nazwisko rodowe matki!
Ale przecież to my! Harry, powiedz im! Gromski, to ja do ciebie dzwoniłem! W szkole jest bomba!
Bomba! Gleba, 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 gleba!
Wstawaj, my też jedziemy!
Tu policyjne siły specjalne! W budynku jest bomba, ale nikt nie może wyjść ze szkoły. Wasza sytuacja jest ciężka, a nawet beznadziejna. Policja liczy na państwa współpracę i bez paniki.
Wracać na miejsca! Trwa lekcja!
No ale...
Nie ma żadnego ale! Wracać do ławek!
Ale przecież tam taki czołg jest fajny za oknem. Widzicie ten czołg? Ale ma fajne te gąsienice ma. A szczela?
Świetny plan, Maślana. Miało nie być lekcji.
Jak dorwę tego Kalinę, to se z nim pogadam. Jak chłop z chłopem na blokadzie drogi.
Chyba za dużo mu zapłaciłem.
Terroryści chcą zdezorganizować nasz ład i porządek społeczny, ale my się nie damy. Pod wiatr i wbrew wszystkiemu będziemy nieść ten kaganek oświaty.
Co ona gada? Pod jaki wiatr?
Sorry, chłopacy, aucik.
Ulala, te grzybki są lepsze niż myślałam. Zaraz, zaraz, przecież ja nic dzisiaj nie jadłam. Nawet nie paliłam. To się dzieje naprawdę.
Grzyby stanowią ważny element ekosystema.
Prze pani, ale dlaczego my musimy tu siedzieć?
Bo ja tak mówię, Maślana. Coś ci się nie podoba?
Maślana, no co ty? Przecież nie możemy wylecieć. Musimy mieć libido.
Spoko, teraz już można. No bo ja się nie mogę skupić w takich warunkach.
No, ja też!
I ja tak samo.
A Czesio idzie z chłopakami.
Won z klasy! Siejecie defetyzm i panikę!
Idziemy.
Dobra, chodźcie chłopaki, nie traćmy tutaj czasu.
Pułkowniku Gromski, podobno w szkole podłożono bombę.
Mogę powiedzieć z całą stanowczością tak.
A kto za tym wszystkim stoi? Czy ta sprawa ma związek z niedawnym zamachem bombowym?
Na tym etapie śledztwa nie mogę nic powiedzieć. Nie chcemy robić błędnych założeń. Na razie wszyscy są podejrzani. A właśnie, co pani robiła dziś rano?
Ja?
A wczoraj wieczorem?
No ale przepraszam, dlaczego?
Ja tu zadaję pytania! Wyciągniemy to z pani wcześniej czy później.
I stać mi tu na korytarzu! I tak nigdzie nie pójdziecie!
Klempa ma rację! Nie mamy gdzie pójść!
No ale przynajmniej nie siedzimy na tej nudnej lejbie.
Racja. Ja już myślałem, że nie dam rady.
No ale co robimy?
Czekaj, czekaj. Zostało mi jeszcze kilka bączków.
Super, Czesio puści!
A propos, chłopacy, aucik, sorry, denerwuję się troszeczkę.
Grzyby są ważne również i dla człowieka. Jak już wspominałam, o grzybach kapeluszowych na przykład mówi się, że są złotem naszych pięknych polskich lasów. No co tam, Zajkowski?
Prze pani, mogę iść do toalety?
Idź, dziecko, idź, idź.
Dziękuję.
Tylko bądź ostrożny i uważaj na siebie, bo tam grasują dzikie zwierzęta.
No już dobra, Czesiu! Jesteś wystarczająco daleko! Dawaj!
No ale co teraz?
No podpalaj!
No nie mogę!
Co on mówi?
Konieczko, nie mam żara!
Czego?
No ognia!
Czego?
Ognia!
Ognia?
Grzybki, grzybki, gdzie jesteście? Grzybki, grzybki do domu.
Ale fajnie pachnie.
Jak myślicie, zdążą ją odbudować do poniedziałku?